Hej kochani, witam Was na naszym kanale. Mm, no generalnie wracam, wracamy po przerwie, bo mieliśmy przerwę dwumiesięczną. No generalnie potrzebowałam tej przerwy, po prostu stwierdziłam, że odpocznę. No i teraz wracamy. No, dużo się zmieniło, mm, jest dużo rzeczy do opowiadania, no ale miała wypadek, straciła jedną nogę, em, ku-, mam dwa króliki, bo, nie, bo waka- pod koniec wakacji kupiłam. No, po prostu dużo się u nas działo. Mm. I, założy, i założyliśmy Instagrama i gdzieś wam się tutaj wyświetli nazwa. E, no i generalnie ten kanał właśnie się zastanawiam, e, czy nie zmienić nazwy, jak, jakąś inną nazwę dać, bym chciała też, żeby tutaj moje króliki występowały, czyli taki trochę papugowy kanał, a trochę taki króliczy. No i no generalnie ten filmik nie planowałam, aby był jakiś długi. No i teraz właśnie przed tym sobie obejrzałam wszystkie moje filmy i się po prostu wzruszyłam i stwierdziłam, że przyjdę, żeby wszyscy wiedzieli, żeby po prostu, bo wie, wiem, że to wam sprawia frajdę, no. Że oglądanie tego profilu to naszych filmów wam się podoba, więc dlatego chciałam, już planowałam odejść, ale stwierdziłam, że zostanę. Więc już jest koniec filmu, mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Jeśli tak, to możecie dać lajka, subskrypcję i nie zapomnijcie o dzwoneczku. Pa, pa!